Jeśli przygotowujemy projekt ponadnarodowy, potrzebujemy do takiego projektu partnerów z innych państw, przeważnie tutaj z krajów Unii Europejskiej, jeżeli mamy dofinansowany projekt z funduszy unijnych, ale nie tylko. Powiedz mi, jak najłatwiej znaleźć partnera do takiego projektu?
Są różne metody szukania organizacji partnerskich. Bardzo popularne jest przeszukiwanie na przykład baz organizacji partnerskich na stronach grantodawców, którzy realizują dane typy projektów. Można też szukać w bazach na przykład podmiotów publicznych, które rejestrują różnego typu organizacje. Można uczestniczyć w konferencjach, seminariach czy jakichś właśnie spotkaniach branżowych, gdzie pojawiają się organizacje danego typu. Ciekawym pomysłem jest przeszukiwanie na przykład rejestrów krajowych bądź regionalnych w niektórych innych krajach Unii Europejskiej, gdzie realizowane jest, rejestrowane są organizacje danego typu, które nas interesują. No i przede wszystkim powinniśmy skupić się też na jakby spróbowaniu znalezienia tego partnera przez kontakty osobiste, tak aby mieć większą pewność co do wartości danego partnera w przyszłym projekcie europejskim.
Dziękuję.